Dobra, panowie, jesteście już w menu wyboru?
Nie, jeszcze nie.
A.
Jeszcze nie.
O,
I mam
O
teraz, teraz.
Vipera.
kurna.
Dobra, panowie, to teraz tak, zastanówcie się dobrze, nie bierzcie tuningowanych aut, tylko auta seryjne i lecimy wyścig klasykami lat dziewięćdziesiątych w tym odcinku.
Dobra.
I oczywiście witam się z wami po raz drugi, chociaż witaliśmy się wcześniej, natomiast jest to kolejny odcinek, także witam panowie.
O kur...
Siema.
Siema.
Nic nie
Co za
Generalnie jest
wziąłem.
auto?
problem.
Kraksa masakra, mój Jezu.
Ja wziąłem...
Także co, ciekawie, ciekawie.
Co za...
Generalnie problem jest taki, że
Jest jakiś Jaguar.
Jadę jakimś Jaguarem.
tych, z tych aut też...
Ja to samo.
Bo chodzi o to...
Wszyscy będziemy latać Jaguarami? No
No bo
Chyba tak.
dobra, mi to pasuje.
ja w tej, w tej klasie miałem sześć samochodów do wyboru, cztery do driftowania i jeden stuningowany Skyline R trzydzieści trzy. I był stokowy Lotus sto dziewięćdziesięciokonny, więc chyba z dwojga złego chyba wolę tym jechać. <laughs>
No, tylko że to jest
<laughs>
Ja miałem Diablo S V, ale nie zdążyłem.
nadsterowne. Ja, to
No, tylko...
No.
ja miałem Vipera. Ja miałem Vipera do klasy A. siedemset siedemdziesiąt i miałem Forda Focusa starego cztery na cztery Hogang.
No.
Do tego
Ale go też nie
Ja mam.
Hurricane chyba i ja miałem.
mogłem zmienić.
Może miałem siedem.
Dobra, ale to ten, ale to... Spokojnie będziecie się mogli sprawdzić. Ja, ja przyznam się szczerze, przejechałem y, tą mapę, ale tylko fragment jej. Mm, sam początek, z racji tego, żeby zobaczyć, y, czy ta mapa będzie się nadawała, y, żeby ją nagrać, czy ma sens. Dlatego też e, ma, znam pierwsze jakieś może dwieście trzysta metrów tej mapy. E, natomiast reszta jest dla mnie taką samą zagadką, jak i dla was. Dlatego panowie przygotujcie się na ciekawe doznania.
Jeszcze pada deszcz.
E, tak.
Dobra. O, dobra, czyli
I nie
To auto jest nadsterowne.
tu będzie można skracać.
przesadzę, nie przesadzę z gazem.
Jak? Nie, gdzie nie przesadzać?
Jeśli to auto jest nadsterowne. O Boże, co to za mapa?
Dwuja i gazu do oporu.
Szykana tu jest zrobiona.
Ej, no auto. Do bana.
Tak mi wywaliło.
O, fajnie to mi.
Ej, no jakby, czuję się jakbym, nie wiem, jechał trumną.
<laughs> A jeździłeś kiedyś trumną?
Jeździłem.
Aha.
<laughs>
<laughs> No nie, no, no, no bo mnie ciekawią, znaczy się ciekawi mnie to porównanie, nie? I dlatego się wolałem dopytać.
Ale że fikoła zrobił.
No, jeździłem Volvo.
Aha, no to dobrze.
Nie no, Joshy cię pogięło z tym wyścigiem.
No, zarobisty jest to, co mam
Szczerze? Chyba teraz żałuję, że mogłem wziąć tego Lotusa dwustukonnego.
O Jezu. Nagle się, ej, nagle mi się jakiś traktor pojawił.
Chyba byłby lepszy.
Właśnie tak samo.
Nie dość, że pada deszcz.
Ja zmieściłem się pod lawetą.
<laughs>
O nie, koparka. Zamek.
No nie, shooter.
Nara, Zenek.
Dobra, nie mów hop do przodu.
O Boże.
To hop do przodu, ja
Co tu się
O.
mówię, co się dzieje teraz.
odjebało?
Widzę, Joshy, że tu już kupiony.
Zaręcz.
Hey guys, I'm stuck.
Kleimy pary, kleimy pary. No nie rzucaj mnie, chamie.
Czekaj, to, bo już teraz to nie ogarniam tej mapy, ale jest dobrze, jest dobrze. Staram się.
Teraz już nie ma szykany, to.
O kurwa. <laughs> Jak poleciałem.
Jest srogo, nie?
Bokiem.
U was tak samo się pokazuje ten opis?
Jaki?
Jaki?
Że Horizon coś tam.
Nie.
Nie. Widocznie się wywaliło z wyścigu albo coś.
Nie, nie, o dobra, zniknął.
Powoli, dwadzieścia na godzinę, dobrze.
Człowieku, ja tu pisią zamykam.
Wy, wyścig, wyścig, a chłopy jadą pięćdziesiąt na godzinę, żeby się w coś nie wrąbać, nie? To
Nie, tutaj już
No.
jest, to jest już
nic nie ma.
O kurwa.
dobry, to jest dobry sztynks.
Gazu do oporu, sto pięćdziesiąt. Tylko to auto ci pizga.
Ten Jaguar jest beznadziejny, jak ma być szczery.
Ten Jaguar jest nadsterowny. Lekko gazu dodasz, on bokiem leci.
Kurwa, też się zarzuciłem.
Jeździć nie umiesz.
Ja driftować nie umiem.
Ja też chciałem przed chwilą zredukować biegi, nie? I też wrzuciłem sobie wsteczny. Bo sobie myślę, a ten będzie za szybki, no to jeszcze sobie trochę zredukuję, nie?
Hmm.
Po czym,
Panie, jak tu jedynka spływa.
panowie, ja tu jeżdżę cały czas na jedynce, bo tu się więcej nie da.
O, kopa.
Nie no, to ja raz trójkę chyba wbiłem.
O kurde.
Nie, na dwójce to.
Szaleństwo.
Nie no, jeden, dwa, tylko czekajcie, bo ja nie mam pojęcia, aha. Pewnie, o bo... Co?
Nie kopra.
czterdzieści procent.
Opłaciło się chyba lepiej skoczyć.
Ej, co jest? Czemu moje auto nie chce jechać?
Ty bez kitu, ja to... Chłopie, to jest dla mnie tak porąbana mapa.
O kurna, zarzuciłem ręczny.
A, widzisz? Było...
Ja też, bo ja też tu bokiem.
Nie.
Ta trasa jest
Wow, ja
Widziałeś to?
beznadziejna.
myślałem, że tam trzeba skręcać, dlatego tym bokiem poleciałem.
Na pewno nie na ten samochód. On nawet nie hamuje.
Nie, tu by się przydało coś małego, zwinnego i szybkiego.
Te B M-ki te trzykołowe.
No.
I sety.
Nie.
<laughs>
No niestety.
A. Albo jest taki trójkołowiec jeden.
Ale nie, bo jakbyście mieli więcej aut z lat yy, tam dziewięćdziesiątych, to jest przecież E dziewięćdziesiąt chyba, mm, czekaj, E trzydzieści sześć, yy, tam,
No ja miałem, ale do driftu.
Ja też.
no właśnie, i dlatego wy macie zawsze porobione te auta mocno, a tu chodziło o to, żeby mieć stokowe auta z tego roku, nie?
I
Kurna, przecież jakbym wybrał tego Lotusa, to bym was wydymał.
cyk trójeczka.
A nie miałbyś szans.
Zajebisty traktor na zakręcie.
<laughs> No. <gasps> No to fajnie, że mnie zatrzymało.
Fajne.
Jedź z tą lodziarnią!
No te... Szybciej z tą lodziarnią.
O.
Kurwa, to tu ciężarówka jest postawiona na zakręcie.
Ty, Kubik, zauważyłeś, że na, na razie mamy pusto na trasie?
No. A czy tam coś tam się czasem pojawia, ale praktycznie nic.
No.
Ty, panowie, takie pytania mam do was, czemu moje auto nie chce jechać?
Może wziął jakieś fe-, żeś wziął jakieś Ferrari F pięćdziesiąt, to masz.
A co ty wziąłeś?
On z Ferrari.
No. O Boże, wykrakałem.
Ferrari F pięćdziesiąt.
A, bo Ferrari nie jedzie.
Ale ono...
Ej, no, chamie ty.
Ej, ja, tylko ja...
Łebo.
To nie było kontrolowane!
Masz bana.
On, on mi tak samo zrobił w ogóle na poprzednim wyścigu.
Masz bana, chamie.
Tak, tak, tak!
Masz bana.
Tłumacz się na następnym tym wyścigu. Poprzedni, sorry.
Ojej, ojej, ojej.
Kurde, ten samochód nie hamuje.
I rzuca bokiem.
To to jest najmniejszy problem tego samochodu.
Dobrze, chłop-, Dobrze, chłopaki, doszkolimy się w lataniu bokiem.
A chyba raczej. Szkoła driftu.
To trzeba.
Jaguarem.
Tak.
Wow. Tyk, kocimy kukurydzę.
O, tu była koparka.
Dobra, gonię was.
Ja się boję.
Nie, nie ma szans. Dobra.
Ja się boję każdego zakrętu na tej mapie. Jeszcze miałem mgłę jakąś.
Nie, to...
Nie.
To my z Quebo...
Właśnie mgła jest jakaś i jak świecę sobie światłem, to... <clears throat>
To ja z Kubiksem mamy git.
No ja nie wiem.
My z Kubiksem ogarnęliśmy mapę. Więc jest git. Z Kubiszonem.
Gonię.
Najgorzej, bo światła są włączone i przez to nic nie widać, no.
Jest mgła. No.
Nie, ja ze z Kubiszonem...
Masakra.
Ty, no to ja ze z Kubiszonem to
A
Tu zakręt.
normalnie ogarniam. To nie Kubiszon, my sobie tu na luzie
do, Domciksa wywaliło.
No.
ogarniamy mapę. To jest
Niestety.
Nie wiem, dlaczego.
taka spokojna ten odcinek trasy. Ani jednej... O bo Boże, wykrakałam.
Nara. O.
Dobra, ty się nie ciesz, ty.
G G?
G G?
Old samolotów nawalone.
O.
Tyk bokiem.
Jezus.
O, porob-, a bo tu już meta. Porobił mnie.
No.
O,
O, czyżby
<clears throat>
skubaniec.
Kubiszon wygrał?
Ta.
Wreszcie. Pierwszy wyścig.
Będzie się flexował
Na tym kanale.
No, wreszcie.
teraz.
A jak?
Wygrał pierwszy wyścig w życiu.
O.
O, Łebo dojedzie? Czy Joshy dojedzie?
Nie.
Dojedzie.
Joshy nie doje-, Joshy nie dojedzie. Za daleko jest.
No, bo dziewięćdziesiąt osiem procent jest jak się skręca. Ten.
No. Niestety, trudno. Natomiast gratuluję Jo- y, Johnemu, Boże, ale pozdrawiam Johnnego z tego miejsca.
No,
Y, gratuluję Kubiszon wygranej i my się widzimy w następnym odcineczku.
Dziękuję.
Trzymajcie się. Cześć!
Siema!
O.